Witam serdecznie. Centrum Kultury kłania się pięknie. Dwa tygodnie wakacji już pomalutku mija. Jak nam się układa tutaj Centrum Kultury? Cudownie. Wszystko, co jest na plakatach, realizowane jest w niezwykłym tempie i z niezwykłym rozmachem, co nas bardzo, bardzo cieszy. W tym roku, przypomnę, paszczaki, brzęczaki i inne zwierzaki. Naczelne hasło wszystkich naszych imprez, czyli zajmujemy się zwierzętami. Wszystkie imprezy związane są ze zwierzętami, szczególnie tymi, które latają i fruwają. I rozpoczęliśmy od naprawdę wysokiego, fajnego C, takiego imprezowego, a mianowicie od warsztatów. I przypomnę tylko tytuły tych warsztatów, które już odbyły, odbyły się cztery na pięć. Kumkumaki, płazy i gady z jednej paki. Kiedy pszczoła jest wesoła, totemy bez ściemy, domki z bali dla robali. Te odgłosy, które teraz słyszycie, to właśnie ten ostatni, czwarty warsztat, gdzie budują młodzi ludzie hotel dla robali. Mnóstwo fantastycznych, mądrych ludzi, gości, którzy opowiadają na warsztatach o zwierzętach. Przy okazji różne techniki tworzenia prac związanych ze zwierzętami. Były dwa warsztaty ceramiczne. W tej chwili one, te prace są suszone i w przyszłym roku będzie wypal raku. Będziemy wypalać specjalny piec, będziemy szkliwić te wszystkie prace i więc będzie jeszcze kontynuacja związana z ceramiką. No ale byli fachowcy od pszczół, mogliśmy zobaczyć pszczoły, zobaczyć, o co chodzi z pszczołami, dowiedzieć się o nich wszystkiego, co tylko możliwe. Niezwykłe warsztaty pszczelarskie. I naprawdę dzisiaj, dzisiaj właśnie nasi przyjaciele z Nadleśnictwa w Kamiennej Górze budują z dzieciakami hotel dla robali. Myślę, że w reportażach telewizyjnych i na Facebooku zobaczycie, o co chodzi, bo tylko wspominam o tym, że coś zupełnie niezwykłego. I to wszystko powstaje na naszych oczach. To wszystko jest tutaj przy ulicy Ściegiennego, bo jesteśmy na małym uchodźstwie, ale radzimy sobie. Pogoda nam sprzyja, wszystkie warsztaty na zewnątrz. Mniej więcej trzydzieści dzieciaków na każdych warsztatach. Nawet trudno tutaj, nawet nadfrekwencja jest, o tak bym powiedział. To nas bardzo, bardzo cieszy. Dzieci w różnym wieku, od pięciu, sześciu lat do trzeciej, czwartej klasy, ale to wszystko jest tak poukładane tutaj przez nas i przez szefową naszej pracowni Anię Wiśniewską, że to wszystko że to wszystko się pięknie układa i wszystko idzie świetnie. Czytajcie nasze plakaty, bo mamy jeszcze wycieczki, bo mamy jeszcze koncerty, mamy spektakle teatralne, wszystko związane ze zwierzętami. I wielki, wielki finał będzie jeszcze, gdzie pokażemy wszystkie prace zrealizowane w czasie warsztatów plastycznych i tutaj na tych warsztatach, o których mówiłem, z tymi dziwnymi tytułami i tematami, jak również prace, które powstaną na Wesołych Podwórkach, bo jeszcze przed nami Wesołe Podwórka. Każde Wesołe Podwórko będzie kończyło się, czy będzie miał taki jeden, jeden element tworzenia fan, fajnych prac związanych ze zwierzakami i te wszystkie prace po tych dwóch miesiącach waszej ciężkiej artystycznej twórczości pokażemy na ostatnim Wesołym Podwórku, które organizowane będzie tutaj przy ulicy Ściegiennego, gdzie będzie wspólna dyskoteka z prawdziwym D J-em, będzie wielkie podwórkowe szaleństwo i podsumujemy sobie to całe lato i nasze działanie. Jest pięknie, jest fajnie. My jesteśmy szczęśliwi, że przychodzicie do nas. Dzwońcie, pytajcie, czytajcie nasze plakaty. No to co? Wszystkiego dobrego na pozostałe dni wakacji i mam nadzieję, że wkrótce się widzimy. Pa, cześć!